Tego bym nie zrobił. Mógłbym światło wymienić na górze, kable poprowadzić na esach.
Oj nie. Nie.
Mógłbym.
Nie.
Ja robiłem to.
Nie. Daję zakład głowę, że nie poprowadzisz. Bo trzeba wiedzieć zerówkę, prądówkę i minusówkę. Jak na czterech kablach, na czterech kablach,
Wystarczy. To jest plus minus i zerówka.
na pięć kablach, a na pięć kablach,
Brązowa, Na 5 nie prowadziłem. Na 4 prowadziłem.
a ja prowadziłem, a ja prowadziłem.
No.
Ja prowadziłem, wiecie prowadziłem w urzędzie miejskim.
Brązowy bodajże jest. Brązowy jest bodajże zerówka. To znaczy jak zależy jak podłączysz, no.
Zerówkę na jakim kable jest, jak prowadziłeś?
Nie pamiętam. Wiem, zerówka na brązie chyba.
Zerówka to jest na kable
Bo jest czarny, brązowy i czerwony.
i niebieski.
Czy niebieski?
I niebieski.
Niebieski, no. Niebieski.
Na którym kable zerówka jest?
Chyba na brązowym, z tego co pamiętam.
Nie, na czarnym.
Na czarnym? Może i tak.
Na czarnym. A
Brązowy, a nie.
brązowy to jest prądowy.
No.
A ten, jak się nazywa, niebieski to jest minusówka. A zerówka
Ale pod esy podłączałeś, czy normalnie?
i podesy, i nie podesy.
A wiesz co to esy są?
Wiem, wiem.
No. O wiele łatwiejsza rzecz jak te kiedyś te kosteczki.
A ja pod kosteczki podłączam.
No ale to trzeba kręcić AS-a, tylko otwierasz pstryki, wsadzasz i zamknięte.
No, wiem. Bo tam same się zaciskują.
No.
Tylko przewód wsadzasz i pach!
I zacisk i koniec.
On sam się zaciska. Tylko przewodem dotkniesz, ciach i leci. I zaciśnie, i przewód nie wskakuje tobie.
No.
A tu musisz na tylko śrubkami dokręcić.
No te śrubeczki odkręcać malutkie.
No, no.
No.
I powiem tak.
I teraz powiedz mi, o, właśnie, ty jesteś taki spryciarz. I teraz jak masz kostkę na 4, czyli na wejście i na wyjście, a masz 3 kable, to gdzie ty trzeciego podłączysz?
Tak. Co?
Gdzie trzeciego kabla podłączysz? Jak masz na 4, czyli 2 wejścia, 2 wyjścia.
Tak.
A są 3, bo...
Pod zerówkę podłączysz.
Po co?
Pod zerówkę.
Ale tam nie ma w kostce zerówki.
Razem złączysz kable.
A.
Rozumiesz?
I w ten sam ten wkładasz, tak?
I w ten sam gniazdko kładasz.
Aha.
O, masz. Tylko ja tu nie mam kostki, bo wyniosłem. A ci bym pokazał.
Ale ja widziałem, że ty masz kostki kupione.
Mam kostkę. I jest tak. Dwie z tyłu. Tu i tu.
No dwa, wejście i wyjście.
Tak. I jak masz 4, 3, to masz tak. Minus, prądówka,
Plus i zerówka.
to minusówka.
Minus, minus, plus i zerówka.
Minusówka, prądowy i zerówka.
No.
Zerówkę łączysz tu.
Czyli z...
Zwijasz. Tylko ja palce nie mogę zwiąć. Mogę pokazać tak.
<laughs> No nikt nie każe ci palców zwijać.
Mogę pokazać, przepraszam, mogę odwrotnie pokazać. Tu jest zerówka, nie, tu prądówka, tu jest zerówka, a tu minusówka. To wtedy
Minusówkę z zerówką.
tak łączysz razem i wtykasz w jedno gniazdko.
No bo wiesz, po co jest zerówka. Wiesz, po co jest zerówka.
A i śrubkami przykręcasz.
Zerówka jest po to, że takie trochę zabezpieczenie, jakby to się mówi.
No, zabezpieczenie prądu.
No.
Żeby nie pierdolnęło.
No, żeby korki nie wyjebało i tak dalej, nie?
No.
Chociaż i tak korki muszą być dostosowane do prądu, ile zużywasz w domu w dany czas.
Tak. Tak.
Żeby nie wysadziło.
Żeby pożaru nie było.
No, żeby nie wysadziło, no po prostu.
No. I widzisz?
No, ja też trochę coś wiem na ten temat.
Ale nie wiedziałeś, jak się tu łączy.
Nie, no bo ja zawsze robiłem na esach. A esy są malutkie,
A to wszystko jedno. Czy na esech robisz, czy na kostkach.
ale wtedy nie skręcasz.
Skręcasz.
Masz potrójny S i kurde nic nie skręcasz. Potrójny S masz.
A, no tak, potrójny S masz.
No, bo są podwójne, są potrójne, a nawet są szersze.
Potrójny S. A jak masz podwójny S, to jak robisz?
No to wtedy chyba pewnie trzeba skręcać.
No.
No.
Jak potrójny masz S, to zgoda. Każdy przewód łączysz oddzielnie.
Tak.
Rozumiesz?
Brąz do brązu, czarny do czarnego i ten trzeci kolor jeszcze.
Tak. A jak masz tylko trzy, dwie, to a trzy przewodki masz,
No to tak jak powiedziałeś, trzeba łączyć, nie?
to jeden, to trzeba łączyć. A, widzisz?
No to trochę się znasz.
Widzisz?